Cześć! Wybierając pokrycie dachowe, klienci kierują się nie tylko trwałością, lecz także estetyką. Dlatego pokażę Ci, jak na dachu prezentuje się blachodachówka płaska, która dostępna jest w naszej ofercie. Jakie zalety ma blachodachówka płaska Claro? Przede wszystkim jest to pokrycie dachowe zgodne z najnowszymi trendami. Blachodachówka Claro jest chętnie wybierana do pokrycia do budynków o klasycznej, jak i nowoczesnej architekturze. Prosta forma i kształt tego pokrycia dachowego sprawiają, że dach przez wiele lat będzie prezentował się atrakcyjnie. Jak widać na budynku, inwestor wybrał blachodachówkę płaską do zabudowy domów jednorodzinnych. Pokrycie dachowe idealnie współgra z bryłą budynku, sprawiając, że całość prezentuje się elegancko i estetycznie. Dzięki zastosowaniu odpowiedniej blachy pokrycie dachowe jest też trwałe. Wybierając powłokę premium, Polarmat lub SSAB Green Coat, dostajesz aż 50 lat gwarancji. Pamiętaj, że blachodachówka jest dostępna w kilkunastu kolorach. Oprócz klasycznych kolorów takich jak grafit czy brąz, znajdziesz także inne odcienie, dzięki czemu z łatwością dostosujesz kolor do swojej elewacji lub ogrodzenia. Blachodachówka Claro dostępna jest w formie arkuszy ciętych pod wymiar i modułów o niewielkich długościach. Arkusze cięte na określoną długość warto wybrać do dachów o prostej konstrukcji. Jeśli masz dach wielospadowy, w którym występuje większa ilość skosów, warto wybrać blachodachówkę modułową. Ograniczysz w ten sposób ilość odpadu i przyspieszysz proces montażu. Doradca w punkcie sprzedaży lub dekarz doradzi Ci, która wersja blachodachówki płaskiej bardziej sprawdzi się na konkretnym dachu. Dachówka blaszana jest tańsza i lżejsza od dachówki ceramicznej. Wybierając Claro, możesz więc zaoszczędzić na konstrukcji więźby dachowej, a także na samym pokryciu dachowym. Zachęcam Cię do darmowej wyceny pokrycia dachowego. Link znajdziesz pod filmem. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. Niebawem pokażemy Ci kolejną ciekawą realizację. Do zobaczenia! Wścieknięte te muchy jakieś.